Skoro już o wszystkim powiedzieliśmy, jak wygląda, z czego składa się pełen zestaw przyczepki, który znajdujecie w kartonie, to jeszcze raz przejdźmy do dyszla. Montujemy go w tym miejscu. Dyszel na swoim miejscu, więc czas połączyć się z rowerem. Ta oto część nam to umożliwi. Jest to zaczep, który montujemy do roweru, do osi. Oś z szybko zamykaczem jest w zestawie. W chwili, gdy ktoś z Was ma rower z tak zwaną sztywną osią, nic się nie dzieje złego, tylko trzeba sprawdzić wymiary tejże osi, czyli długość, skok gwintu, średnicę i wtedy można zamówić dodatkowo też na stronie producenta ten oto produkt, który umożliwi nam swobodne przyczepianie i odczepianie przyczepki. Wracając zaś do tego, co jest w zestawie, czyli ten oto zaczep oraz ośka z szybko zamykaczem. Skoro jest już na swoim miejscu, czyli przy rowerze, możemy swobodnie zaczepić ten oto dyszel i przechodzimy do zabezpieczania. Z góry montujemy zawleczkę, następnie od dołu ją zabezpieczamy. Dodatkowo mamy jeszcze taki pas, który owijamy wokół ramy roweru. Następnie montujemy ją w tym miejscu. O, tę część. I przechodzimy do przyczepki, bo ona też ma w sobie dodatkowe zabezpieczenie, a tak naprawdę miejsce na dodatkowe zabezpieczenie. I teraz jest prawidłowo dyszel zabezpieczony, choć jeszcze tutaj, tu, o właśnie w tym miejscu. W chwili, gdy wyciągniemy koła spacerowe, bo oczywiście z kołami spacerowymi nie jeździmy rowerem, wyciągamy koła spacerowe, montujemy od góry, a dodatkowo przekręcamy ten element i wtedy już nic się złego nie stanie, bo jest wszystko zablokowane i na pewno dyszel nie wypadnie. Tak samo oczywiście demontujemy i umiejscawiamy koło spacerowe z drugiej strony.